Kluczowym symbolem tego etapu jest dwunasta karta Tarota, wisielec. Levi uważa, że to głęboki symbol alchemiczny. Postać wisi na szubienicy w kształcie litery Tau, krzyża. Jej nogi są skrzyżowane, a ręce związane, tworząc trójkąt. Trójkąt zwieńczony krzyżem to w alchemii znak zakończenia wielkiego dzieła. Wisielec to adept, który ma stopy w niebie, jest uduchowiony, a ziemi dotyka tylko myślą. To Prometeusz cierpiący za kradzież ognia dla ludzi, ale dla profanów jest to Judasz, zdrajca. Levi zauważa, że dla kabalistów żydowskich ten symbol może być protestem przeciwko Chrystusowi. Jak możesz zbawić innych, skoro nie mogłeś zbawić siebie? Wisielec z Tarota to w istocie żywy człowiek, wolny i unieruchomiony zarazem, który osiągnął cel. Jego pozycja to ostateczny znak wykonanego dzieła, zamknięcie cyklu świętego alfabetu, zanim nastąpi ostateczne odnowienie.